Witajcie na kanale Poland on Air. Ja nazywam się Aleksandra Łogusz.
A ja nazywam się Maciej Margas.
Tym razem jesteśmy we Włocławku.
Tak, ponieważ realizujemy cykl filmów promocyjnych dla Urzędu Marszałkowskiego Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Pamiętajcie, żeby zasubskrybować nas już teraz, czołóweczka i lecimy.
I lecimy.
Ale pięknie wyszło słońce. Przede mną cudowny widok na Wisłę. Zobaczcie. <laughs> Za mną Maciej odpala drona. No, myślę, że wyjdą tutaj piękne zdjęcia. Korzystamy z pogody.
No w sumie to plan był taki, żeby pojechać na drugą stronę Wisły i stamtąd nagrać takie ujęcie panoramy Włocławka z nad Wisły. Ale zdałem sobie sprawę, że przecież mogę to zrobić równie dobrze z tej strony Wisły i polecieć dronem, prawda? No i polatany nad Włocławkiem, no szczególnie zwraca uwagę katedra, która się tam znajduje i park obok niej, który się ciągnie prawie przez całe miasto. No a poza tym oczywiście piękna Wisła, szeroka bardzo już na tym odcinku i idąca przez Stary Rynek tam dalej, aż do centrum, taka główna aleja, która z ziemi tego nie widziałem, ale z góry jak się okazuje ona przez całe miasto idzie, więc to też sympatycznie wyglądało.
To jest chyba prawdziwy mural, w sensie zrobiony z kostek brukowych.
Ale murale są na murze, a to jest na ziemi.
No coś tu ewidentnie nie gra.
Ewidentnie. Jednym z charakterystycznych punktów Włocławka, który widać już z daleka, jest Bazylika Katedralna pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, która znajduje się właśnie za mną. No i muszę przyznać, że jak jechaliśmy przez miasto i nagle wyrosły te dwie wieże tej bazyliki, to zrobiło na mnie olbrzymie wrażenie. I to, co jeszcze zwraca uwagę, to jest mnogość różnego rodzaju detali, zarówno na bazylice, jak i tutaj na dzwonnicy obok. Takie charakterystyczne żygacze, jakieś takie detaliki, no naprawdę robi to wrażenie i w środku bazylika też wygląda imponująco. Myślę, że odwiedzając Włocławek na pewno warto tu przyjechać. No dobrze, i to chyba tyle ze zdjęć Włocławka na dziś. Jeszcze ostatnie wykonaliśmy tutaj w samym centrum, przy pomniku. I co?
Jedziemy dalej, do kolejnego miasta.
Jedziemy.
Tramwaje w takich ciasnych uliczkach, no normalnie prawie jak w Porto.
No.
A jesteśmy.
W Grudziądzu.
Tak, pierwsze loty za nami, musimy iść podładować baterie, bo już nam się skończyły, zgrać materiały.
I przy okazji trochę pozwiedzać.
A nie wiem, czy wiecie, że to nie jest nasza pierwsza wizyta w tym mieście.
To prawda, byliśmy tu już chyba ze 2 albo 3 razy.
Chyba 3 razy. A to dlatego, że bardzo niedaleko stąd znajduje się drukarnia, w której drukowaliśmy album Poland on Air. Tym, co na pewno wyróżnia Grudziądz na tle innych miast, są zabytkowe spichlerze, które znajdują się za nami, które tworzą naprawdę niezwykłą panoramę tego miasta.
No i nadają takiego fajnego klimatu. Chyba nie ma drugiego takiego miasta w Polsce z taką panoramą. Tym bardziej, że Grudziądz jest pięknie położony. Tuż nad Wisłą mamy mega szerokie, fajne bulwary. A tam za mną, o tu, znajduje się wieża widokowa i ruiny zamku, które można zwiedzać za darmo, więc w każdej chwili można tam sobie przyjść i podziwiać panoramę Grudziądza z wysokości. A tutaj ta przestrzeń w środku miasta sprawia, że jest taki fajny, nieśpieszny klimat. Bo serce ułana, gdy położysz je na dłoni, na pierwszym miejscu panna, przed panną tylko konie.
Missing someone.
Toruń to jest kolejny przystanek na naszej liście naszego tournée po Kujawsko-Pomorskim. I dzisiaj już wykonaliśmy serię zdjęć, ale
Było trochę bardziej pochmurno rano i stanęliśmy przed wyborem, czy filmować jak jest pochmurno, czy poczekać. Lataliśmy jak było pochmurno, bo mogło być jeszcze gorzej. A okazało się.
że jest lepiej.
Więc powtórzymy jeszcze raz te same ujęcia w słońcu.
Taka ciekawostka, właśnie tutaj kręcony był jeden z moich ulubionych filmów, kultowa komedia z czasów PRL-u, czyli Rejs. Tutaj możecie sobie zobaczyć zdjęcie z planu z kultowym aktorem Janem Himilsbachem, którego osobiście uwielbiam, a z drugiej strony Ciach! Zdjęcia z backstage'u. Nie wiem, ile razy widziałam film Rejs, ale zawsze, kiedy znowu leci gdzieś tam w telewizji, czy też mam na płycie, zawsze śmieszy mnie tak samo. To jest po prostu jakiś fenomen. <laughs> Jestem mega ciekawa, czy wy kojarzycie film Rejs, czy macie swoje ulubione cytaty. Piszcie w komentarzach, czy was to śmieszy. Hasło, że pytania są tendencyjne, albo ja to proszę pana najbardziej lubię tą muzykę, którą już raz <laughs> słyszałem.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
I ten tego, a w ogóle to nie wiem, czy wiecie, że ten film pod koniec lat 60., początek lat 70. był nagrywany, wiecie, analogowo, czyli na taśmie. Tej taśmy zawsze brakowało. To nie jest tak, że można było sobie zrobić drugiego, trzeciego dubla, to po prostu były koszty. No a i Zdzisław Maklakiewicz, i Jan Himilsbach, czyli dwie główne postacie i w ogóle wielkie osobowości aktorskie, byli znani z tego, że lubili zaimprezować i bardzo często, kiedy nie byli zadowoleni z efektu <laughs> nagrań, wyrzucali taśmę po prostu do Wisły. I bardzo dużo materiału, który został nagrany, zniknęło w niewyjaśnionych okolicznościach i tak naprawdę to, co widzimy w filmie, to jest tylko jakiś tam maleńki promil tego, co zostało nagrane. I jak będziecie oglądać film ponownie albo pierwszy raz, zwróćcie uwagę, że cały film jest nagrany tak, jakby był w identycznych warunkach pogodowych, że nie widać upływającego czasu. I to właśnie jest taki zabieg reżysera, który miał problem z tym, jak zmontować to, co <laughs> udało się przed nimi schować, jak to posklejać. I właśnie to był taki sprytny zabieg.
Dron to jest rzecz, która zawsze budzi duże zainteresowanie i kiedy jeszcze latałem tylko mniejszymi dronami, to ludzie przechodzący obok zazwyczaj pytali, ile to na baterii wytrzymuje i jak daleko może polecieć. Natomiast odkąd latam Inspirem, ludzie pytają, ile to kosztuje. Testuję różne typy odpowiedzi i właściwie czy powiem, że ten dron kosztuje 5000, 15 tysięcy, 50 czy teraz 300 tysięcy powiedziałem. Generalnie reakcja jest zawsze taka sama. Aha. No a dlaczego mnie to irytuje? Dlatego, bo ludzie pytają o to zazwyczaj wtedy, kiedy latam, kiedy jestem w powietrzu, mam 15 minut na bateriach, żeby zrobić wszystkie ujęcia, których potrzebuję i ktoś rozprasza moją uwagę, bo poza tym to spoko. Mogę opowiadać ile trzeba o tych dronach.
Mikołaj Kopernik, znany Polak. Wstrzymał słońce, a ruszył ziemię. A w ogóle to całkiem zabawne jest to, że tyle razy już byliśmy w Toruniu, a jeszcze chyba nie byliśmy razem w żadnym muzeum tutaj.
No to prawda,
Tylko zawsze chodzimy sobie i spacerujemy.
to się tak wydaje, ale kiedy mamy do zrobienia zdjęcia, mamy do nagrania filmy, ten czas naprawdę szybko ucieka i trzeba korzystać z pogody. Zawsze sobie obiecujemy, że przyjedziemy następnym razem pozwiedzać.
I mamy po co tutaj wracać.
Tak, trzeba sobie zostawić coś na zaś. No chyba nie sądziliście, że wyjedziemy z Torunia bez toruńskich pierniczków.
To było nieuniknione.
Skusiła nas taka elegancka puszka, w zasadzie lampion, można ponownie wykorzystać. Ja właśnie lubię coś takiego, że wiesz, masz coś lokalnego, ale w ładnym opakowaniu, eleganckim, coś, co ci będzie też służyć jako taki suwenir. Mało jest takich rzeczy w Polsce. Czad. Każda żaba ma inne wdzianko. To jest na szydełku robione. Nie marzną. Zobacz na tamtą, różową. Jakimś dziwnym trafem dzisiaj byliśmy we wszystkich tych trzech knajpach, bo rano zjedliśmy lunch w La Nonna Siciliana, czyli w restauracji po kuchennej rewolucji włoskiej. Później byliśmy na kawie w Metropolis, a teraz jesteśmy w Smakach Ukrainy. <laughs> Zakątek dobrych knajp. To, co jem, to jest zupa solianka, ukraińska zupa z dużą ilością grzybów, boczku i z cytryną jako dodatek. No jest to ciekawa zupa. Przed nami ostatnie nocne zdjęcia w Toruniu. I słuchajcie, tutaj jest tyle komarów, że ciężko się opędzić, ale dwie dziewczyny, które tutaj siedziały nad Wisłą, pożyczyły nam psikacz. No miłe, prawda? No i cóż, kończymy naszą przygodę w Kujawsko-Pomorskim. Oczywiście cytatem z rejsu. Mając na uwadze, że ewentualna krytyka może się pojawić, trzeba zrobić tak, żeby tej krytyki nie było. Tylko aplauz i zaakceptowanie. Dlatego pamiętajcie, żeby zostawić nam łapkę w górę
Napisać komentarz, podzielić się wrażeniami, subskrybować nasz kanał.
tutaj na dole i do zobaczenia!
Kiedyś, gdzieś.